Te.
Co, nie żyją?
Nie no, żyją, tylko słuchaj, zastosowałem ślepaki, no i ci młodsi to im szczęka opadła, a tym starszym tam to wypadła.
A propos ślepaki. <laughs> Niby tego, a tu
To błoto jest!
ta błoto lecznicze na maseczkę. Tutaj przed następnym numerem należy się słowo wyjaśnienia. Otóż skecz ten opowiada o trójce przyjaciół, milionerów, którzy... Co? Nie szata. Trójce przyjaciół, milionerów, którzy z braku jakichkolwiek perspektyw całe dnie spędzali na klatce w bloku, dubali słonecznik, palili papierosy i denerwowali sąsiadów z parteru. I raz, jak tak sobie siedzieli w takim klubie piłkarskim, co to sobie go założyli w suszarni, w piwnicy, tam gdzie się na blokach zawsze suszy bieliznę. I byli tacy troszeczkę smutni, troszeczkę skonsternowani, jakby opisać tą emocję.
Jestem.
Gramy skecz.
No wiem.
Byli tacy smut, s, byli tacy smutni, że jeden to na głos powiedział do kroćset. A przecież mówi się do kroćset. Jak, jak, już, jak tak już nie wiedzieli w ogóle, co zrobić, to w końcu jeden krzyknął: wiem, weźmy te wszystkie pieniądze, które posiadamy, spakujmy i chodźmy na dyskotekę. Dlaczego tak pomyśleli? <laughs> Nie wiadomo. Let's dance.
I już na dance floorze, no nie jesteś tak po prostu. O, proszę panią. Hej, brykantowi. Mogę panią do tańca prosić? Jest. Ale na dwie ręce. O, się będę.
Eee, stop the music!
Stop the music. No, no, lala brykaj.
Jesteś szalona. Nie. W końcu jakiś... O, o.
Szalony! Tańcz, tańcz.
No, no, lala brykaj.
Babcia po glinie została. Już nie puści, teraz ja cię podnoszę.
Dziękuję.
Bo czasami bywa tak, że skecz jest ciężki.
Ha, ha, ha. Nie wyglądałaś na tyle.
Grube kości, co? Mam to samo. Szanowni Państwo, czasami bywa tak, że skecz boli. Ała! Paweł, Paweł, Maciek, chcesz... Maciek, moja ręka! Ała! Maciek, moja noga! Maciek, moja noga!
Szanowni Państwo, w skeczu tym, jak widać, jest tak dużo bólu, że postanowiliśmy go z chłopakami pokazać jeszcze raz w zwolnionym tempie. Zapraszam.
Co?
Bartek, ty chyba zdziczałeś.
Ale... Ale... Ale...
Co?
Jak Jak Przecież...
Ale jak to w zwolnionym tempie?
Przecież to będzie jeszcze głupsze niż było. Ma...
To się nie da w zwolnionym.
Jak ja dostanę skurcz zwolnionym?
Ja wiem! Ja wiem! Ja wiem!
No jak?
Pomału!
Po co? Pomału, ale wiesz co, on miał rację. Bartek, po, po co?
Nie wyglądałaś na tyle. Grube kości, co? Mam to samo. Szanowni Państwo, czasami bywa tak, że skecz boli.
Boli, prawda? Ej, dobra, chodźcie, bo siara, serio.
Jak siara.
Co?
Chyba siarap. Ty, jaką ty miałeś siarę? Paweł tu miał całe zagłębie siarki, jakby z Tarnobrzegu jakby był.
Ale chciał miał, no.
Chciał, miał, no.
Chciał miał.
Bo, bo ty to też nie potrafisz wyjść, żeby z siebie idioty nie zrobić.
Chciał, miał. No.
Wszyscy fajnie, pięknie, a ten na głupa.
Właśnie.
No, nie, żartowałem.